Cześć! Dzisiaj będziemy otwierać oto takie dwa króliczki. To jest Karolinki, a to moje.
Tutaj mamy, jak widzicie, yy, takie czekoladowe, takie, tak zaraz, takie czekoladowe.
Karinka już wyjęła jajeczko, ale odpakuj swoje jajeczko na początku.
Mamy również takiego batonika, batonika i Kinder Bueno i tutaj takie kuleczki.
No, a te kuleczki ja bardzo lubię.
Oj, tutaj włożyłem. Taki fajny króliczek. O.
Jeśli usłyszycie jakieś śmiechy, to przepraszam.
I to, jest, o, to mamusia. To jest, ja mogę bardzo...
No właśnie.
Ej, ej, ej.
Ja mogę to jest bardzo dziwnie otwierać to jajko.
Znowu, ej, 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 ej.
A będziesz... Oczywiście kto w ogóle nie zna smaku tej czekolady?
Nie wiem.
Chyba nikt. Będziemy mieć coś z serii. Ja miałam takiego fajnego liska, a do tego nie wiem, czy tutaj to będzie było widać. O. No.
Pokaż z tyłu, jaki masz fajny.
Tak, tylko czekaj, bo chcę pokazać tego króliczka, ale nie widać.
A ja sobie sama otwieram trochę.
O, a Kamilka ma takiego króliczka. O, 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 teraz widać, teraz dobrze widać, pokażę tutaj. O, tutaj akurat Kamilka ma takie, bo ja mam tutaj takiego oto króliczka. Pokażmy, że są fajne. No i są właśnie takie fajne. O, i da się je połączyć.
I oczywiście jak zawsze jest czekolada.
Tak, oczywiście. Tak one wyglądają. O, tutaj mamy tak Kinder Bueno, taki batonik Kinder Bueno. O, takie, y, takie kuleczki.
No oczywiście jajko.
No i to było właśnie w takim bardzo ładnym opakowaniu wielkanocnym.
Oczywiście jajko.
Tak, i oczywiście to jajko, które Kamilka już je. W takim dodatku. Tu jest moje, widać, nie nadgryzione, a Kamilki jaj. Je.
Bo ja lubię.
Tak, możecie poznać taki fakcik o Kamilce, że Kamilka lubi.
Hmm?
Chociaż dla niej też jest smaczna ta czekolada.
Ale masz taką maszynę specjalną, czy w piekarniku?
Że jest maszyna Milka. Tak w kamerarzu.
Yy, nie, jeszcze raz. Hej, w ogóle mm,
A
A ja,
kto...
pamiętacie
W ogóle
a ja
tą
pamiętajcie, aby dać
wolę chleb niż
Lolę?
łapkę w
ten, niż
A pamiętacie Lolę?
górę, subskrypcję, jeżeli będzie się dało, to
Dobra?
I tutaj się
napiszcie komentarz. I kto pamięta odcinek o Aspen, a kto o Loli. Jak, jak nie pamiętacie o nich, to Aspen dwa dam kopa.
swoimi szpilkami, jakże modnymi.
No dobra, ale już koniec tego, tego, o, Aspen Top Moda.
No, krótki całkiem.
Też.
Też mam jajko niespodziankę.
Co?
A mam ci dać drugie?
<gasps> Tak! Oh yeah!
Hmm.
Prestiż!
Wiedziałam.
Pa.